To jest takie zadanko z ciągów, które bardzo często pojawia się na maturze, ale naprawdę jest mega proste, bo zobacz, mamy tutaj jakiś trzywyrazowy ciąg dwa m minus pięć, cztery oraz dziewięć. Mamy powiedzieć po pierwsze, jakie będzie to nasze m, no i czy ten ciąg będzie rosnący, czy malejący. I to, czy będzie rosnący, czy malejący, to możesz już na start odpowiedzieć, no bo zobacz, czy ten ciąg rośnie, czy maleje. No tutaj nie wiemy, bo jest jakieś m wciśnięte, ale te dwa wyrazy, które mamy tutaj, to zobacz, czy one rosną, czy maleją. Mamy czwórkę, później mamy dziewiątkę, no to to się zwiększa, tak? Czyli ten ciąg nam rośnie, no bo skoro mamy czwórkę, przechodzimy na kolejny wyraz ciągu dziewiątkę, no to ten ciąg zdecydowanie nam rośnie, czyli pierwsze pytanie oczywiście, że ten ciąg będzie rosnący. No i teraz wybieramy sobie jeszcze literkę M i co tutaj musisz wiedzieć? Jeżeli mamy ciąg trzywyrazowy albo w ogóle trzy kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego i my je sobie oznaczamy jako A, B oraz C, no to mamy taką zasadę, że ten środkowy wyraz tego ciągu B, no to jest równe A plus C podzielone przez dwa. Taką mamy zasadę. Tak dopowiem tylko, że gdyby ten ciąg był geometryczny, to ta zasada by wyglądała inaczej i ona by wyglądała w ten sposób, że ten środkowy do kwadratu to się równa pierwszy razy trzeci, czyli A razy C, no ale my mamy arytmetyczny, więc sobie oczywiście korzystamy z tego. Jeżeli chodzi o ten wzorek, jest on niby w tablicach maturalnych, ale jest tak beznadziejnie zapisany, że polecam raczej się nauczyć tego i korzystać z tego, no bo z tego po prostu będzie wygodniej. I teraz tak, my mamy nasz ciąg oczywiście taki, więc ja sobie zapiszę, że nasz ciąg jest taki dwa m minus pięć, później cztery, później dziewięć, czyli oczywiście tak, to jest nasz wyraz pierwszy A, całe to wyrażenie, no bo zwróć uwagę, że wyrazy oddzielają przecinki, czyli to jest pierwszy A, później mamy drugi oczywiście B, no i trzeci oczywiście C. No i stosujemy ten nasz wzorek tutaj, czyli wstawiam sobie zamiast B oczywiście czwóreczkę, czyli mamy w tym wypadku, że to będzie cztery równa się, zamiast A wstawiam sobie oczywiście to, czyli będzie dwa m minus pięć wstawione tutaj na górze, no i jeszcze plus C, no a zamiast C dziewiątkę wstawiam, czyli będzie oczywiście plus dziewięć i to wszystko podzielone przez dwa. No to liczymy sobie, czyli mamy tak, cztery to jest równe, no i tak, tutaj oczywiście dwa m minus pięć plus dziewięć, no czy jak kto woli dziewięć minus pięć to będzie plus cztery, czyli mamy po prostu dwa m plus jeszcze cztery podzielone przez dwa. Może ja sobie odwrotnie zapiszę, że zamiast pisać cztery równa się dwa m plus cztery przez dwa, ja napiszę sobie odwrotnie, tak będzie logiczniej, dwa m plus cztery podzielone przez dwa równa się cztery. Tak możemy sobie tak zrobić, nieważne w którą stronę piszemy, ważne, że rozwiązujemy to samo. No i teraz co? Rozwiązujemy to, czyli standardowo przemnożę sobie przez dwójkę po to, żeby się pozbyć tego mianownika. No i po lewej zostanie mi samo dwa m plus cztery, a po prawej mam te cztery razy dwa, to będzie oczywiście osiem, czyli mamy równa się osiem i standardowo litery na lewo, liczby na prawo, czyli dwie m-ki zostawiam sobie po lewej, a czwórkę wywalam na stronę prawą, czyli na stronę liczb, przy czym pamiętaj, jeżeli coś przerzucasz, zmieniasz znak na przeciwny, więc jeżeli tu mamy czwórkę na plusie, po tej stronie będzie na minusie, czyli nasze dwa m jest równe osiem minus te przeniesione cztery, czyli nasze dwa m jest równe osiem minus cztery to jest oczywiście cztery, dzielę sobie wszystko przez dwa po to, żeby się pozbyć tej dwójeczki przy naszej literce m i wychodzi nam, że nasze m będzie równe cztery podzielone przez dwa to jest po prostu dwa i to będzie nasza odpowiedź, czyli naszą odpowiedzią drugą będzie odpowiedź druga dosłownie, że nasze m musi być równe dwa.